To jest taki moment, w którym bezpiecznik nie jeden się przepalił, kiedy pranki o poranku serwuje RMF MAXX. 8 minut przed godziną 8. Dominika dzisiaj z nami bohaterką Budzilli.
Dominiko, kogo wkręcamy dla ciebie?
Ja chciałabym wkręcić moją mamę.
Bo mamie takie rzeczy od rana.
Mamę, dobra.
Dominisia, no.
I co tam u mamy?
No.
Kochana mamusia.
Mama, dzisiaj mama po raz pierwszy idzie z córką do nowej stadniny, bo córka jeździ konno.
Uuu, patataj, patataj.
No a tak, dokładnie.
Niech zgadnę, babcia boi się koni. No po prostu te...
Tak, boi się koni. Babcia panicznie boi się wsiąść na konia.
Ja, robi budzilla. Dzwoniąc do pani. Jak córka ma na imię?
Natalia.
Natalia.
Halo?
Dzień dobry pani. Stadnina się kłania.
Tak.
Witam serdecznie. Słyszę lęk w głosie. Niedobrze. Czy pani się boi koni?
Ja?
Tak, pani.
<laughs> Ja się nie boję koni.
No, to całe szczęście. Nie mamy, proszę pani, obwodu głowy, jeśli chodzi o osobę opiekuna.
A ja mówiłam pani Anecie, że my będziemy mieć swój kask.
A, widzi pani, nic pani nie przekazała. Ja muszę wypełnić, wie pani, tutaj formularz.
Mhm.
No jak pani się domyśla, na dzisiaj procedury są troszkę bardziej skomplikowane.
Mhm.
Potrzebuję obwód głowy, proszę pani.
Już.
Czyli nie przymierzali państwo, czy maskę da się założyć pod toczek?
Nie, dlatego, że pani Anetka powiedziała, że ponieważ ona ma 2,5 roczku, więc będzie bez maski.
Najgorzej, widzi pani. No, tylko my akurat mamy takiego konia, wie pani, który no preferuje jeźdźców w masce.
Mhm. Mhm.
Mamy to już przetestowane.
Mhm. Dobra, nie ma problemu, już panu mówię.
Dobrze.
Muszę zmierzyć głowę.
Tylko własną, proszę pamiętać, tam jeszcze...
Moją też.
No, przede wszystkim pani głowę, proszę pani.
A to chodzi o moją głowę czy o dziecka głowę? I jedną, i drugą.
O pani głowę. Nie, głowę Natalii to wie pani, tutaj już, tak powiem, mamy taki z gumką toczek.
Aha, no to myśmy się nie dogadali.
Tak.
To chodzi o moją głowę.
A, tak, oczywiście o pani głowę. No wie pani, no pani będzie czymś w rodzaju głowy tej rodziny w czasie dzisiejszej naszej podróży na padoku.
Tak.
Centymetrem krawieckim może pani mierzyć.
Od 1 do... Proszę pana, 56?
Uuu, najgorzej. Jest takie powiedzenie, że ktoś ma głowę jak koń. <laughs> Ale to wie pani, to akurat nie. Przepraszam. Dobrze, taki dzień dzisiaj mamy. Dobrze, a mierzyła pani z uszami?
Nie. Czyli z uszami.
No. Nie muszę dopowiadać najgorzej, prawda?
Niech pan... Proszę poczekać.
Dobrze, czekam oczywiście.
No tak między 56 a 57.
Uuu, no to będzie emeczka dla pani. Najważniejsze, wie pani, żeby jak się śmieje, żeby mu toczek z głowy nie spadał. Tak jak Dominika chyba ma teraz dopasowany mocno, jak sądzę. Słuchacze RMF MAXX, radia mają też w swoich hełmofonach pełny obraz sytuacji.
Ja cię zamorduję. Tak sobie już chciałam powiedzieć. Cholera jasna. Czy ktoś mnie nie wciąga? No żeby was jasna, niespodziewana.
O, gdzie tam wkręca!
Dominiko, wytłumacz mamie, w czym rzecz.
Ale żeście mnie w trąbę zrobili. I ja jak ten baran
W konia!
Nie w trąbę, tylko w konia, pani Małgosiu.
chodzę i mierzę.
I Radio RMF MAXX poleca, żeby na tego konia wsiąść.
Oj, mamuś, mamuś.
Po prostu, żeby na tego konia wsiąść i pojeździć z Natalką dookoła padoku na ląży, a nuż?
Nie ma sprawy.
No, właśnie, toczek mamy zmierzony.
Oczywiście.
MK to będzie, no.
Tak. Tak jest. I patataj, patataj. <laughs>
Miłe.